W dniu dzisiejszym pan prezydent Marek Materek spotkał się w gabinecie prezydenckim ze świętującą setne urodziny panią Jadwigą Farafoszyn, gdzie w imieniu mieszkańców Starachowic złożył najserdeczniejsze życzenia jubilatce.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Odśpiewano dwieście lat, a następnie prezydent odczytał list gratulacyjny od premier Ewy Kopacz.
Bardzo mi miło. Chciałem Państwu powiedzieć, że mam nadzieję, że się do e, najlepszych życzeń dla Pani Jadwigi wszyscy dołączycie i zaśpiewacie ze mną dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Pani Jadwigo, chciałem złożyć Pani w imieniu wszystkich mieszkańców Starachowic najlepsze życzenia urodzinowe. Mam nadzieję, że Pani będzie dopisywało zdrowie, że w szczęściu będzie Pani kolejne dni spędzała, że synowie będą pomagali, a synowa również, że będzie Pani towarzyszyła.
Jestem, jestem tu.
Cieszę się, że Pani odwiedziła nasz urząd. Mam nadzieję, że takich mieszkańców jak Pani będziemy mieli <laughs> coraz więcej, że po prostu ludzie w takim zdrowiu będą w Starachowicach żyli, czego sobie i Pani życzę, a Pani przede wszystkim. Wszystkiego dobrego.
Bar- bardzo dziękuję.
To y, Pani premier przysłała list gratulacyjny dla Pani, y, Pani wojewoda, również ja, i pozwolę sobie odczytać chociaż list od Pani premier. Dobrze?
Dobrze.
Pani Jadwiga Farafoszyn. Szanowna Pani, zwracam się do Pani w dniu wspaniałego jubileuszu stulecia Pani urodzin. Dane było Pani przeżyć cały wiek w naszej polskiej historii, doświadczyć trudów i radości z nią związanych. Tak długie życie jest skarbnicą doświadczeń dla kilku pokoleń Polaków. Głęboko wierzę, że wielu ludzi czerpie z niej obficie, ponieważ Pani sędziwy wiek jest naszym wspólnym, drogocennym dziedzictwem. Papież Jan Paweł drugi w liście do ludzi w podeszłym wieku pisał: cechą cywilizacji prawdziwie ludzkiej jest szacunek i miłość do ludzi starszych, dzięki którym mogą oni czuć się żywą częścią społeczeństwa. Niech mi zatem będzie wolno tą drogą podziękować Pani w imieniu własnym i całego rządu Rzeczypospolitej Polskiej za wszelkie trudy i owoce minionych stu lat oraz złożyć życzenia zdrowia i pogody ducha na kolejne lata. Z wyrazami szacunku, Ewa Kopacz.
Bardzo dziękuję.
Pani premier też dla Pani z najlepszymi życzeniami. Także przekazujemy listy gratulacyjne, które spłynęły. Proszę bardzo.
Nie zabrakło również słodkiego poczęstunku w postaci tortu.
Brawo! Zapraszam.
Pani Jadwiga na pytanie, jak utrzymuje tak dobrą formę, odpowiedziała, iż odżywia się zdrową żywnością, często z własnego ogródka, a przez życie idzie zawsze prostą i uczciwą drogą. My również przyłączamy się do życzeń dla pani Jadwigi i życzymy kolejnych stu lat życia.